W pięknej, historycznej scenerii Wrocławia Stowarzyszenie Virtualia Art z Belgii świętowało swoje dziesięciolecie. Dwa dni pełne uroczystości, refleksji i radości. Pierwszy dzień obchodów dziesięciolecia Stowarzyszenia Virtualia Art rozpoczął się niecodziennym doświadczeniem. Przejażdżką zabytkowym tramwajem po malowniczych zakątkach Wrocławia. Ten niezapomniany wstęp wprowadził gości w atmosferę miasta i była idealnym początkiem jubileuszowego dnia. Następnie w kościele garnizonowym odbyła się uroczysta msza święta, po której uczestnicy spotkali się w siedzibie Stowarzyszenia Przyjaciół Wrocławia. To spotkanie pozwoliło na wzajemne poznanie, nawiązanie nowych relacji i wspólne świętowanie dziesięciolecia istnienia Stowarzyszenia Virtualia Art. Drugi dzień obchodów odbył się w auli Uniwersytetu Wrocławskiego. Gala, na której obecni byli przedstawiciele Rady Miasta Wrocławia, polscy artyści oraz Polonia z całej Europy.
To pani Yvett Popławska zaprosiła mnie, abym zaakompaniowała soprano pani Dominice Zamara. I ja jestem zachwycona. W ogóle nie wyobrażałam sobie, że jeszcze na świecie istnieją tak piękne miejsca. Naprawdę, <laughs> to jest cud i, i dziękuję miastu Wrocław, że umie utrzymać zabytki.
Animatorzy wizerunku Polski w Europie. Virtualia Art to jest jakby kwintesencja jakby tutaj tej misji, którą, którą Polonia pełni. Ale też właśnie ważna jest współpraca między Polską a Polonią.
Podczas gali wręczono wyróżnienia i odznaczenia za działalność na rzecz Polonii i kultury polskiej.
Zadowolenie, na pewno podsumowanie wielu, wielu lat. Zjazd Polonii na świecie w Warszawie, był zjazd nauczycieli, był projekt edukacji w Warszawie. Zgromadziliśmy tak wiele zacnych gości, znakomitych. Na pewno powstaną nowe projekty edukacji, kultury, sztuki. Są to departamenty i dziedziny i przemysłu, i nauki, aby ludzi inspirować, aby nie myśleli o wojnie, o rzeczach, które nas przytłamszają. Chyba nam się to teraz udało.
Medal Virtualia Art, prestiżowe wyróżnienie za działalność na rzecz promocji kultury polskiej na świecie, odebrała prezes stacji P P T V Sylwia Płonka. Ta ważna chwila była świadectwem uznania za jej nieustającą pracę, pasję i zaangażowanie w promowanie polskiej kultury i dziedzictwa. To było święto kultury, sztuki i polskości. Dziesięciolecie Stowarzyszenia Virtualia Art to moment, w którym przeszłość spotkała się z przyszłością, a inspiracja i pasja stały się pomostem łączącym ludzi z różnych stron świata. Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach!